Ła, lecę, chłopie!
Dobra, dobra, dobra. Stój, stój! Oddychę?
Oddychę, chłopie.
Dobra.
A oszukać by chciał.
Lepiej łap!
Oho, młody już poprawia kask. Teraz to na luzie tu podjeżdża to. Łe, no. Jak to się mówi, bez oporu. No tam to ciężko chyba. Chcesz to przejechać? Hopie, bez szans. Dawaj, 3, 4. A, no. <laughs> Co ty robisz? Czekaj, ja co przejadę. Ła, lecę, chłopie! <laughs> Ale bym glebnął.
Czekaj, może
Chłopie, zobacz, minimalnie.
Czekaj chwilę.
O kur... Chłopie, tu cewka ma kłopot, a ty tym bolidem chciałeś. Chłopie, mamy kłopot. Znaczy ja mam. A ty co tworzysz?
Chłopie, wyjechałem. W ostatniej chwili coś po prostu złapało to koło. Nie wiem, czy żeście to widzieli. I w ostatniej chwili się udało. Wyciągnąć cię liną?
Dobra, dobra, dobra. Stój, stój, stój.
Chłopie, po co się jak męczyć, jak mamy tu kłada? Oj, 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 nie, no chyba tego nie wyjadę. Blokadę wrzuć. Blokadę. Naciśnij ją. Nie, nie, nie.
A ty miałeś dwunapęd włączony.
Tak?
No.
A to by tłumaczyło, dlaczego nie mogłem stamtąd wyjechać. No, z takim napędem se można. Biorę bolida do jazdy.
Musimy tu dorobić manualnie. Tam dali.
To jest nienormalne, chłopie, ja stąd nie zjadę.
Jak dobrze pójdzie, to tamten największy wjadę.
Co?
Jak dobrze pójdzie, to tamten największy wjadę.
Chyba nie. <laughs> Ja trzymam jak coś. <laughs> Ja pięć. Mówisz, podjazd robisz? Jeszcze tylko trafić, młody, w to. Stanąć na dole? Młody?
Nie.
Czyli nie wyglebisz tego?
Nie.
A skąd stamtąd jedziesz tu?
Tak, tylko że muszę teraz bić. Bo zahaczę. Ja bym nie zbijał tego, ale zahaczę dołem. A jak dobrze trafię, to mnie wybije.
Może stanę jednak na dole?
No to fajnie.
Jak co, to cię będę łapał. No tak. Daję 90%, że wyglebisz to.
No.
Czekaj, tą cegłę weźmiemy stąd. Od razu bezpieczniej będzie. Wtedy to z miejsca nie chciało ruszyć, a teraz to kurde, idzie jak trzeba. Chłopie.
Tego akurat scenariusza nie przewidywałem.
Na plecy i spadł.
<laughs> Myślałem, że wyglebisz do tyłu, bym cię złapał, a tutaj żeś tu wyglebił. <laughs> Spadł ci na plecy, przycisnął cię?
No.
Musisz opie tą poduszkę sobie do kurtki wsadzić. Cewką mogę to spróbować. Zryć.
No dobra.
Tylko że ja tak, bo jak mnie cewka przyciśnie, to chłopie już tu zostanę. Jak tu jest stromo, chłopie, ja nie wiem. Ty jesteś nienormalny. Uuu! <laughs> Co ty? Nie ma szans.
No.
Motorem bym to na luzie wjechał.
No tak.
Ale kładem się boję, bo mi jak mi go obali do góry nogami, to nie będzie śmiesznie.
To co, oddychę? Oddychę?
Co?
Oddychę?
Odychę, chłopie.
Dobra.
A masz dychę?
Nie, ty sobie nie.
Dobra, odychę, chłopie.
Dobra.
Dobra. Ja mówię, że tego nie wiedziesz.
Trzy próby.
No i trzy gleby będą.
Tak.
Co ty robisz? Ty, tam jest baba. On tak chce, a nie może dziad jeden.
No, jeszcze trochę.
Nie no, powinien jeździć. Musisz go na ten młody. Stój, stój, wyciągnij. Musisz to... O, chyba tak to trzeba zrobić. Nie wiedzie. Ale tak już miał 10 prób.
Zajechał silnik. Chłopie, jak blisko!
Dobra, teraz już rozwaliłem.
Czekaj! Gaś na chwilę. Co mówiłeś?
No teraz to już się rozwaliłem.
Chodź no. Zmienimy kamerę.
Kurde.
Masz ostatnią próbę!
Jak? Dwie jeszcze?
A co ty tu robisz? Chłopie, nagrało się! Proszę państwa, to była druga próba, teraz trzecia będzie. Dawaj naokoło, ostatnia szansa. Oszukać by chciał. O, jeszcze wyjechać nie umie.
Lepiej łap!
<laughs>
<laughs> I mogę jeszcze dwie?
No coś.
No i no więc dwie!
Zobaczymy, czy ci się uda.
Serio?
Chłopie, to było niemożliwe.
Nie wiedziałem, że dowiadę.
Coś ty.
Ty, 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 ty.
Za mocny silnik, chłopie.
Łatwa dycha!
Oszukał mnie.
Łatwo.
Dają się przejechać tym wynalazkiem.
To masz zanim jeszcze paliwo jest.
Odpal no mi to.
Przekręć.
Łapki! Coś ci pokażę. Nie umiesz tym jeździć. O! Chyba jeźdź, no. Wejdź cały.
Co?
Dawaj, chłopie. No, dawaj, dawaj, dawaj. No. Ha, ha.